Gratulacje do Zagłębia Lubin. Yy, wygrał zespół, który ograł nas dzisiaj naszą bronią. Myśmy nie mieli tego szczęścia do przerwy, bo, bo Mateusz Radecki trafił w słupek. Wygrał zespół zasłużenie przeciwnika. Ja mam dużo, dużo naprawdę materiału po tym meczu do tego, jak chcemy, jak możemy, jak musimy funkcjonować w tej ekstraklasie, bo było paru rzeczy, które nas cechowały, zabrakło dzisiaj i dlatego przegraliśmy mecz. Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam, czego najbardziej panu brakowało, bo domyślam się, że tych elementów jest dużo, że na gorąco pan to będzie analizował, a tak na, na pierwszy rzut oka.
Nie chcę, tak jak pan powiedział, na gorąco tutaj przeprowadzać analizy szczegółowej, ale są elementy, nawet te stałe fragmenty dzisiaj zgrywamy ekstra piłkę tam, gdzie chcemy, a tam, gdzie chcemy zagrać, zagrać, a tam nie ma nikogo z naszych zawodników. Uciekamy z szesnastki. To my chcemy zremisować, wygrać mecz. O co tu w tym wszystkim chodzi? To jest na przykład jedna rzecz. No i tych rzeczy nie chcę wchodzić w szczegóły, bo też jestem trochę tym poirytowany, bo ktoś może powiedzieć, że, że tutaj za dużo oczekuję, czy oczekujemy od siebie. Nieprawda, no my po prostu jesteśmy w ekstraklasie i trzeba spełniać pewne warunki, żeby być i albo szukać swoich yy, mocnych elementów, ale też był moment, miałem wrażenie, że, że poprzez i Giniego, i, i, i Blago, Jakowa potrafiliśmy w pewnym momencie złapać, ale to trwało bardzo krótko, za krótko i, i tyle. No. Też zawodnicy muszą zdawać sobie sprawę, że to nie jest tak, że już jeszcze jesteśmy jakimś beniaminkiem, jakąś anonimową drużyną. Muszą stawać w prawdzie, podejmować ryzyko, podejmować wyzwania, brać na siebie pewne rzeczy na tym boisku, za które odpowiadają. I tyle, a nie... Myślę, że właśnie tego mi, tego mi brakowało. Oczywiście tu nie ujmując nic rywalowi, który jest dobrym zespołem, pokazał to choćby, chociażby tydzień temu tutaj i, i na pewno ciężkim rywalem, ale tak jak powiedziałem, to nie jest bezczelność z mojej strony, tylko po prostu trzeba mieć ambicje, trzeba mieć swoje rzeczy, które odważnie na tym boisku funkcjon- funkcjonować, a mi tego brakło. Nie wiem, jak to Państwo to oceniacie, ale z mojego punktu widzenia taką Puszczę chciałbym oglądać, która jest odważna, która nie ma obaw, która nie kalkuluje.
Co, tak jak powiedziałem, nie umieszczę rywalowi, jeszcze raz z tego miejsca gratuluję.
To panie Proszę. trenerze, jeśli, jeśli dobrze rozumiem pańskie słowa, pan wskazuje trochę na to, że Puszcza zatraciła tę swoją twarz z poprzedniego sezonu, że niektórzy piłkarze poczuli się już trochę za bardzo tymi ekstraklasowiczami, tak pełną gębą, a, a ciągle trzeba grać tę samą piłkę?
Nie, nie, właśnie dobrze, że pan zapytał, to wyjaśnię. Absolutnie. Tutaj po prostu my może, musimy dołożyć trochę więcej do tego wszystkiego. My już bazujemy na pewnych doświadczeniach, które były, zdobywaliśmy przez rok i dzisiaj trzeba wyjść z tej y, sytuacji komfortu psychicznego i, i dawać to, co możemy dać, to, co, nad czym pracujemy na treningach, to, co, czym chcemy zaskoczyć przeciwnika. To jeżeli będziemy tylko opierać na pewnych elementach, to, to jest za mało dzisiaj, bo, bo przeciwnicy są już na pewne rzeczy przygotowani. A najbardziej mi w tym wszystkim zależy na tym, żeby z tego wszystkiego też był jakaś, jakiś fan, a to y, ciężko się dzisiaj oglądało i, i, no i tutaj myślę, że tu w tym momencie, elemencie mam pewne, pewne uwagi. Nie jest to tak, że, że zawodnicy mm, siedli na laurach, tylko muszą zrozumieć, że dzisiaj zostaliśmy w Ekstraklasie i dzisiaj oczekiwania są takie i oni muszą stanąć właśnie w prawdzie w ten sposób, że muszą brać na siebie pewne rzeczy, których wcześniej nie było i, i, i wierzyć w to, że dadzą radę, bo ja uważam, że dadzą radę, tylko kwestia tego podejścia, nastawienia.
Dobry wieczór, panie trenerze. Filip Trokielewicz, Piłka Nożna. Ja mam pytanie o to, czy zauważa pan, że rywale podchodzą do Puszczy trochę inaczej niż w trakcie tej poprzedniej kampanii, bo zyskaliście jednak uznanie tym, w jaki sposób wypracowaliście sobie to utrzymanie w trakcie właśnie poprzedniego sezonu.
Tak, zdecydowanie i to też jest jakaś skala utrudnienia, czy, czy, czy element, który nam już mm, będzie utrudniał to funkcjonowanie, już nikt nas nie zlekceważy, ale to właśnie ten element i ta świadomość tego, że powinna podnosić tą odpowiedzialność za zespół, za drużynę nas wszystkich, sztabu, mnie i, i zawodników. I po prostu jestem też trochę zły na siebie, że, że, że nie umieliśmy dzisiaj przełożyć tego elementu takiego, którym pracowaliśmy nad tym, żeby Zagłębie Lubin trochę zaskoczyć. Robiliśmy to w sposób chaotyczny i, i, no i ciężko, ciężko sięgać po, po punkty z takimi rywalami, gdy właśnie nie sięga się po to, co, nad czym się pracowało.
Yy, Wiemy dobrze, że z Puszczą te mecze są specyficzne, nie są łatwe. Puszcza W poprzednim sezonie już po kilku kolejkach była skazywana na pożarcie, że ten zespół był pewnym kandydatem do spadku. Tak się nie stało. Pokazali, że potrafią też złapać serię wygrywanych meczów. Potrafią grać z każdą drużyną jak równy z równym. Natomiast jeżeli drużyna jak gdyby dostosuje się do ich stylu, no to ma problemy. My chcieliśmy ten, chcieliśmy ten mecz rozegrać na swoich warunkach i myślę, że w większości meczu tak było. Pierwsza połowa no na pewno nie była jakaś błyskotliwa w naszym wykonaniu. Takie dość wolne granie. Natomiast w tą drugą połowę weszliśmy już o wiele lepiej. Myślę, że po tej strzelonej bramce mogliśmy podwyższyć ten wynik i spokojniej czekać na końcowy gwizdek, no wiedząc, że przy każdym aucie, przy każdym rzucie wolnym może być zagrożenie pod naszą bramką. Wygraliśmy jeden zero. Tak jak mówię, takie mecze, ktoś powie, że to jest obowiązek wygrać, no ale wiele zespołów już miało obowiązek wygrania z Puszczą i tak się nie, nie działo. My, tak jak mówię, jesteśmy zespołem też już po zmianach. Wchodzą młodzi zawodnicy i tym bardziej cieszymy się z tej zdobyczy punktowej, która jest bardzo cenna. Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bogojewski, Przegląd Sportowy. Gratuluję oczywiście tego zwycięstwa. No i chciałem zapytać o bohatera, o zdobywcę bramki Igora Orlikowskiego. Wiem, że pytałem o niego już ostatnio. Pan powiedział, że on jest największym wygranym początku tego sezonu, ale ja chciałem się trochę cofnąć o kilka tygodni, zapytać, jak on wyglądał w trakcie przygotowań. Czy, czy on już wtedy pokazywał, że gdyby była taka konieczność, jaka szybko zaistniała po, po kartce Michała Nalepy, no to on będzie, będzie w stanie wskoczyć na ten ekstraklasowy poziom?
Tak, Igor bardzo dobrze wyglądał w grach kontrolnych, do tego stopnia, że przed pierwszym meczem w Warszawie braliśmy poważnie jego kandydaturę pod uwagę do wyjściowego składu, ale uznaliśmy, że nie, nie wiadomo, czy to jest dobry moment. Młody chłopak, Legia, żeby po prostu nie zaszkodzić mu na starcie. Odbyło się to w sposób naturalny, podjął wyzwanie i widzimy teraz, w którym jest miejscu.
Będzie pan miał dylemat przed następnym meczem, kiedy wróci już Michał Nalepa, czy właśnie nie?
Nie, nie. Mogę tu otwarcie powiedzieć, zazwyczaj trener mówi, że skład dopiero podam przed meczem, no ale tu chyba no byłbym, nie powiem kim, gdybym podjął inną decyzję.
To jeszcze zapytam a propos tej Puszczy, o której pan powiedział. Gra się przeciwko nim specyficznie, gra się przeciwko nim ciężko, ale wy zdobyliście siedem punktów w trzech meczach, czyli jakiś sposób na tą Puszczę pan, pan ma.
No cieszę się, że tak to jest odbierane. No, tak jak powiedziałem, z Puszczą trzeba przede wszystkim grać w piłkę. Jak najmniej długiej piłki, jak najmniej tych ich atutów, niwelować te atuty, grając piłką po ziemi.
Nam się to udało i w tych meczach, o których pan wspomniał, no i cieszymy się z tych punktów.
Dobry wieczór, panie trenerze, Filip Macuda, Sport kropka p l. Gratuluję zwycięstwa. Zapytam o zmiennika, o Wacława Sejka, to jest nowy zawodnik i chciałbym zapytać pana o takie pierwsze jego wrażenie, jeżeli chodzi też o charakterystykę, jaki to jest według pana piłkarz, bo dzisiaj zmienił Dawida Kurminowskiego i zastanawialiśmy się, czy gdyby zaszła taka potrzeba, to czy jest to zawodnik, który mógłby z Dawidem razem na boisku przebywać, czy jeszcze pan takich przemyśleń na jego temat nie ma. Dziękuję.
Gdzieś tam krążą po głowie takie myśli, taki wariant, ale nie mieliśmy okazji tego spróbować w grach kontrolnych. Na tą chwilę Dawid też miał perturbację w okresie przygotowawczym. Jakiś czas leczył kontuzję, stąd też wynikają jego zmiany. Dawid w optymalnej formie, myślę, grałby o wiele, wiele dłużej. Co do Wacława, uczy się naszej ligi. Uczy się naszej ligi. Ostatnio grał w Holandii, w drugiej lidze, gdzie z tego co się orientuję nie ma spadków. Więc to też są jakieś troszkę inne wymagania. Będę przypominał ten sparring z G K S-em Katowice, gdzie naprawdę dobrze się zaprezentował. No tu już te wejścia były takie i lepsze, i gorsze te zagrania, więc tak jak powiedziałem, tu trzeba wykazać cierpliwość, a myślę, że będziemy mieli pożytek z niego.